Siema, siema, tutaj Torii, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pokażę wam dziesięć, moim zdaniem, najlepszych supermocy zadymiarzy w Brawl Stars. Jak możesz, to kliknij teraz łapkę w górę, ziomek, bardzo mi to pomoże. Tutaj wyświetla się wam nowy wspierający mojego kanału, a jest to Dzikstar. Wielkie dzięki, mordo. Jeszcze tylko dodam, że kolejność tych supermocy jest losowa, więc możemy już przechodzić do pierwszego ulta. Jest to supermoc Franka o nazwie Oszałamiające Uderzenie. Najsilniejszy cios Franka wysyła falę uderzeniową, która sieje zniszczenie i ogłusza wrogów na pewien czas. Bardzo lubię tego ulta, jest on chyba moim ulubionym. Jak dobrze trafimy, to przeciwnik nie ma szans. Lecz trzeba uważać, żeby go nie zmarnować, bo zanim Frank go użyje, to trochę czasu mija i rywale mogą przed tym uciec. Następnie mamy specjalną moc Gina o nazwie Magiczna Dłoń. Wygląda to tak, że po prostu możemy kogoś przyciągnąć, swojego rywala przyciągamy do siebie. Jest to mega przydatne, zwłaszcza na gem graba, gdy rywale mają dużo gemów. Lecąc dalej wybrałem Brocka. Jego ult o nazwie Deszcz Rakiet jest naprawdę bardzo silny. Jak się dobrze trafi, to przeciwnik ma ciężko, żeby ujść z życiem, bo jedna rakieta zadaje około tysiąc trzysta damage'a. Czwarta supermoc należy do Colta. Super jest w niej to, że rozwala ściany i zabiera spory damage, lecz jej minusem jest to, że jak gramy z rywalem, który ma spoko refleks, to wystarczy, że przesunie się lekko w bok i wszystkie strzały go ominą. Ale to zdarza się przeważnie tylko na bardzo wysokich pucharkach. Później mamy ulta Daryla. Normalnie bym go nie wybrał, bo samo toczenie, które zadaje tam lekki damage rywalom i odbijanie się od ścian, nie robi jakiegoś mega wrażenia, ale super moc, ta jego bodajże jedyna, mm, sama się aktywuje i nie musimy strzelać do rywali, żeby nam się załadowała. To jest naprawdę strasznie dobre. Teraz czas na El Primo. Żaden ult chyba tak świetnie nie dojeżdża przeciwników na odległość jak jego. Nie dość, że możemy bez problemu zbliżyć się do przeciwnika, gdy jest on daleko, to jeszcze ult ten zadaje spory damage. Jako kolejnego wybrałem Spike'a i jego supermoc o nazwie Kolczaste Pole. Spike rzuca kolczastym granatem i znajdujący się w zasięgu wybuchu wrogowie zostają bardzo spowolnieni i tracą H P. Następnie nie mogło tu zabraknąć ulta Tary, który to bodajże został znerfiony, ale mimo to dalej jest strasznie dobry. Tara tworzy swoją otchłań, która wciąga rywala i zadaje mu spory damage. W dodatku przez parę sekund przeciwnik nie może nic zrobić, strzelać i tym podobne, więc naprawdę super jest ta supermoc. I teraz to, na co pewnie czekaliście, czyli ult Leona. Jest to ult, który gra mi się najprzyjemniej z wszystkich. Po prostu sprawia mi największą frajdę. Kozacko jest sobie zniknąć na jakiś czas i nie być widocznym dla rywali. Wtedy dojeżdża się przeciwnika i jest bez szans.
Napiszcie w komentarzu, jaka supermoc jest waszą ulubioną, z chęcią przeczytam i przypnę wam serducho. Oprócz tego, jak wbijemy tu tysiąc pięćset lajkaczy, to nagram kolejny odcinek tego typu. Jak nie chcesz go przegapić, to subnij teraz na mój kanał, będę ci mega wdzięczny, ziomek. A ja już nie przedłużam, dzięki za wytrwanie do końca, trzymajcie się, cześć!